Cześć, jak się zastanawiać, mi ciągle usycha mech. Ale zauważyłam jedno, które po prostu mnie rozwaliło. No bo ja mam tego małego ślimaczka, wstężyka od kolegi i u niego ten mech jest dosłownie cudowny. Tak jest piękny. I wiecie, czym może to iść? Może. Ja, tam ślimak nie ma w ogóle misek, muszę coś mu ogarnąć, ale może też przez to właśnie to idzie. I tak pomyślałam, że za każdym razem, gdy będę po prostu dawać nowe jedzenie, to tego jedzenia wcześniej nie będę wyrzucać, yy, tylko po prostu dawać pod mech. Popatrzcie, yy, to jest bardzo blisko, to jedzenie jest zawsze. Teraz akurat nie mam, muszę mu też dać. Tu już dam sałatę. Ale tu kawałek myślę, że odetnę i po prostu jakby potem mech podłożę. To będzie tak, że po prostu y, jak się to sprawdzi, no to będziemy tak robić, jak nie, no to nie wiem, czym to idzie. Ok, więc tak, y, położę tą sałatę. Więc tak, mamy sałatę i położymy ten mech. W ciągu tygodnia no to chyba już będzie widać. Kładziemy mech. Mam nadzieję, że tego ślimaki nie zeżrą sobie. No a temu już się spieszy do terrarium. No dobra. Ja ci potem ten mech oddam. Aczkolwiek tak, tu ukradniemy im trochę sałaty. Mam nadzieję, że nie będą złe. No dobra. To tylko jeszcze muszę położyć inne ozdoby. Sobie układamy. Nie. Układamy. Dobra. Myślę, że będą zmiany, a wy dajcie znać w komentarzach, czy to się uda. Pa!